W ramach kongresu Polska Wielki Projekt spotykamy się po raz czwarty, tym razem w, w poszerzonej formule geograficznej, o, o jedno miasto więcej, Szczecin, oprócz Warszawy jest Poznań i Kraków. Chcielibyśmy, żeby to było, kongres był miejscem spotkań różnych środowisk, żeby był spotkaniem inicjatyw różnych punktów widzenia, dla których wspólną płaszczyzną porozumienia jest budowanie podmiotowego państwa, budowanie podmiotowego narodu.
Gdy Tadeusz Mazowiecki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, szóstym, siódmym roku upierał się przy obecnym kształcie artykułu osiemnaście Konstytucji mówiącym o małżeństwie jako związku kobiety i mężczyzny, mówiono mu, że to przecież niepotrzebne. Okazuje się, że to bardzo było potrzebne. Współcześnie, jeżeli obserwujemy procesy zachodzące na gruncie europejskiej kultury prawnej, widzimy atrofię podstawowych zupełnie struktur życia ludzkiego, ale również i atrofię tożsamości człowieka. Nie wiemy, co to znaczy być kobietą, co to znaczy być mężczyzną. Nie wiemy, czy do mężczyzny można powiedzieć, że jest mężczyzną, czy też należy się obawiać wyroku sądowego. Ordo Iuris powstało po to, ażeby próbować utrwalać te resztki ładu, które istnieją, a może w oparciu o te resztki ładu odbudowywać to, co powoli tracimy.
Mnie czasami pytają, jak można być konserwatystą w tak szybko zmieniającej się rzeczywistości. Odpowiadam, jak można nie być konserwatystą w tak szybko zmieniającej się rzeczywistości. Konserwatyzm jako taki odwołuje się do pojęcia konserwowania. Tego, co konserwować warto. Kultura to nie jest, to nie jest konfekcja, gdzie trzeba wymyślać nowe ciuchy co nowy sezon. Sfera idei to zupełnie co innego. Naszą sprawą jest przywrócić pewien ład, obronić to, co obronić warto.
Uczyłeś się, zrobiłeś doktorat i co z tego masz? Ponieważ wiedzę i wykształcenie traktuje się jako środek do celu, którym jest coś przypadkowego. Sukces społeczny, prawda, którego wyobrażenia są kreowane przez reklamę, albo po prostu sukces ekonomiczny. Wiedza, wychowanie nie są środkiem do niczego innego, one są celem samym w sobie i tylko wtedy funkcjonuje społeczeństwo, tylko wtedy funkcjonuje gospodarka.
Stan mediów w Polsce jest zły. Generalnie jest zły, dominujący ten y, nurt zwany mainstreamem to jest właściwie zaprzeczenie mediów, to jest nowa propaganda, to jest deformacja obrazu rzeczywistości.
Mam wrażenie, że o ile w telewizji publicznej A nawet w jakiejś mierze w Polsacie czy T V N-ie publicystyka jest agresywnie lewicowa, talk showy są agresywnie lewicowe, to już na przykład właśnie te przywołane przeze mnie w swoim wystąpieniu telenowele, one często są troszeczkę bardziej jeszcze takie bliskie wrażliwości przeciętnego Polaka. One jeszcze mówią, że rodzina jest wartością, one jeszcze przestrzegają przed zbyt pochopnymi rozwodami, one jeszcze pokazują, że istnieje coś takiego jak dobro dziecka w sytuacji rozmaitych konfliktów rodzinnych. To nie są sprawy polityczne, ale nieprzypadkowo Ilona Łepkowska, można powiedzieć królowa i matka polskiej telenoweli, była besztana i karcona przez Gazetę Wyborczą, która domagała się od niej obietnicy, że no, błędy zostaną naprawione. Ona chyba i do końca nie, ciągle nie naprawia i to jest dla mnie przedmiotem pewne, bardzo, bardzo umiarkowanego, ale pewnego optymizmu.
A pomimo gigantycznej nierównowagi możliwości środków, to udało się tej drugiej stronie, powiedzmy tej konserwatywno-republikańskiej czy prawicowej, jak zwał, tak zwał, udało się stworzyć przeciwwagę. Odbudowujemy powolutku ten pluralizm, ale powolutku trzeba zdać sobie sprawę.
Nie możemy się poddawać dyktatowi tego mainstreamu. Myślę, że nie musimy. Mamy bardzo silne już media konserwatywne. Powinniśmy pamiętać o nich. To, czemu nie powinniśmy ulegać, to myślę, że nie powinniśmy za bardzo myśleć o konkurencji we własnych szeregach, to znaczy nie cytować się, nie obrażać na inne media o światopoglądzie konserwatywnym, tylko raczej wspierać. Jak się patrzy na ten cały archipelag dzisiejszych mediów w Polsce, to jeśli uczciwie na to spojrzymy, to dostrzeżemy, że po stronie konserwatywnej jest właśnie rzetelność, jest uczciwość, a propaganda jest po tamtej stronie i na to też musimy być wyczuleni, tego się wystrzegać, tej właśnie propagandy, czasem partyjnej również propagandy po prawej stronie medialnej sceny.
Nie no, to <laughs> bardzo sprawnie.